Dlaczego ludzie mają głosować na wasze ugrupowanie, a nie na te dwa?
Bo my jesteśmy konsekwentni, my jesteśmy naprawdę wolnorynkowi, nie jesteśmy tak jak pan Petru, bo pan Petru działa w ramach tego modelu Donalda Tuska. Jeżeli ktoś chce być oszukany po raz trzeci, ma poglądy wolnorynkowe, niech zagłosuje na Platformę. Jak chce się sobie przypomnieć, jak było za pierwszym razem, niech zagłosuje na Ryszarda Petru. Ryszard Petru mówi 3 razy 16, jak Donald Tusk mówił 3 razy 15. Myślę, że ta ściema zostanie po raz kolejny kupiona, a przychodzi co do czego, jak wynika z maili, które ujawnił pan Stonoga, to chce zniszczyć polskie rolnictwo, chce zniszczyć w całości, wprowadzić.
A skąd pan wie, że są prawdziwe te maile?
To proszę powiedzieć, że jest nieprawdziwy mail, w którym pan Rabiej, pański doradca ekonomiczny, mówi, że trzeba wprowadzić zakaz hodowli zwierząt
A skąd mam wiedzieć?
40 sekund.
na futro i całkowicie zniszczyć w
40 sekund. 40,
Nie zgadzam się z tym.
Polsce, wygłosić przymusową
40, stop,
Nie zgadzam się z tym
hodowlę zwierząt.
40 sekund.
mailem.
Prawdziwy.
Trzeba zlikwidować przywileje banków, których pan Ryszard od wielu lat bronił. Trzeba zlikwidować bankowy tytuł egzekucyjny.
Nie broniłem żadnych przywilejów. Żadnych przywilejów nie broniłem.
Trzeba zlikwidować przepisy, które przywilejowują banki między osobami fizycznymi. Jak ja pożyczę komuś pieniądze.
Na tym wygrywa, bo można chyba odnieść trochę wrażenie, że rolę Pawła Kukiza, rolę partii Korwin przejmuje Ryszard Petru. Ten, który miał być głosem wyważonym, to on dzisiaj ludzi wyciąga na ulicę do protestów.
To jest śmieszne i niekonsekwentne, bo Ryszard Petru jednego dnia mówi, że trzeba postawić przed Trybunałem Stanu Andrzeja Dudę, a 2 dni później mówi, że prezydent ma klucze do rozwiązania tego problemu i że on do niego apeluje, żeby się z nim spotkał i rozmawiał. Albo komuś robisz Trybunał Stanu. Trybunał Stanu to jest poważna sprawa, to powinna być poważna sprawa. To jest, no można powiedzieć, uznajemy, ten człowiek jest przestępcą, łamie po prostu wszystkie podstawowe reguły funkcjonowania w życiu publicznym, jemu nie podajemy ręki, jego sądzimy i wywalamy z polityki. Więc nie można jednego dnia mówić, że prezydentowi należy się Trybunał Stanu, drugiego dnia żebrać o spotkanie z nim, a tak się właśnie niekonsekwentnie zachowuje Ryszard Petru. Ryszard Petru jest relatywnie młodym, mającym dobrą prezencję politykiem, który wypada nieźle na tle takich dinozaurów polskiej polityki jak Ewa Kopacz, Hanna Gronkiewicz-Waltz, Grzegorz Schetyna, ludzi bezbarwnych, bezpłciowych i takich, no można powiedzieć, bez charyzmy. On ma szansę w jakiejś mierze powtórzyć drogę młodego Donalda Tuska i wkręci ludzi i oszuka tak samo jak Donald Tusk na te same numery. Donald Tusk obiecywał 3 razy 15, Petru mówi, ok, to wcisnę ludziom kit 3 razy 16, będę do niego podobny. Ci, co kiedyś głosowali na Tuska, zagłosują teraz na mnie. To jest jego sposób na uprawianie polityki, a realnych rozwiązań, realnych problemów pan Petru nie ma. Pan Petru jest na przykład za zniszczeniem polskiego rolnictwa. Z korespondencji, która wyciekła jego doradców z organizacjami ekologicznymi, wynika jasno, że pan Petru jest za delegalizacją na przykład produkcji zwierząt na futra i można powiedzieć, że to nam się nie podoba, to jest nieładne, nieestetyczne i niedobre dla zwierzaków, ale w zeszłym roku Polska Wyeksportowała za pół miliarda euro futerek zwierzęcych, więc pytanie jest takie, ile tysięcy miejsc pracy na tego rodzaju postulatach stracimy. Jeżeli on jest gotów na przykład zgodzić się na likwidację przemysłowej produkcji rolnej w Polsce, tylko żeby nie nazywać to likwidacją, tylko stopniowym wygaszaniem, to jest likwidacja wszystkich ferm kurzych, wszystkich ferm, no bo aż trudno to wymienić, to jest tak niebotycznie szkodliwe postulaty i w tym zakresie się nie różni od polityków, którzy rządzili wcześniej. On był, jak kiedyś mówili o... No, to jest przyboczny wychowanek Leszka Balcerowicza, na niego duża część elit postawiła i na tym on teraz jedzie.
Bo wbrew temu, co mówi pewien polityk o blond grzywce i mlecznych zębach, krajów na świecie 220, a nie 130. W Polsce obchodzimy cały czas święto Trzech Króli, a nie Sześciu Króli, a premier kraju, do którego masowo wyjeżdżają Polacy, nazywa się Cameron, a nie Cameron. Wiecie, o kim mówię, prawda? O tym nieślubnym synu politycznym Leszka Balcerowicza, który ma być nową nadzieją polskich liberałów i tak dalej, który najpierw punktuje, że 500+ jest nieodpowiedzialne fiskalnie, a później chce rozdać miliardy, których nie ma jeszcze większej liczbie osób. Takie poprawki jego partia składa.
A to ma wspólnego z Ryszardem Petru, że obaj byli politykami działającymi, współdziałającymi w ramach Unii Wolności, formacji, z której się właściwie obaj wywodzą, fundacji, z której powstała w pewnym momencie po części Platforma Obywatelska, trochę na gruzach tej właśnie Unii Wolności i teraz można powiedzieć, jest kolejna mutacja tego środowiska politycznego, które było kiedyś w Unii Wolności, w Platformie, a teraz odbudowuje się, przegrupowywuje się w ramach Nowoczesnej. Ten człowiek, któremu wypłynęły te maile, który jest głównym bohaterem tych maili, to jest człowiek, który niedawno wygrał zlecenie na obsługę Państwowej Komisji Wyborczej. Wcześniej od zawsze pracował dla pana Michała Boniego, doradzał mu, świadczył na jego rzecz usługi, prowadził jego kampanię do Parlamentu Europejskiego. To jest człowiek również mocno powiązany z Platformą Obywatelską. Być może Platforma chciała pokazać lewe pieniądze Ryszarda Petru i w ten sposób go de facto podciąć, podtopić, bo Platforma z nim i Lewica głównie konkuruje o głosy. Ja się włączyłem do tej debaty i złożyłem powiadomienie o popełnieniu przestępstwa, bo ja pamiętam, znam wielu Polaków, którzy 8 lat temu i 4 lata temu dali się oszukać Donaldowi Tuskowi i w ramach tej mądrości, że jeżeli chcesz być trzeci raz oszukany, to zagłosuj na Ewę Kopacz, a jeśli chcesz sobie przypomnieć, jak było za pierwszym razem, to zagłosuj na Ryszarda Petru. Chciałem dać szczepionkę na tych, którzy mogli dać się oszukać i wkręcić na pseudoliberała Ryszarda Petru i dlatego złożyłem powiadomienie do prokuratury miesiąc temu. Miesiąc temu, gdy zobaczyliśmy, że w sposób nieuprawniony, nielegalny zbierają pieniądze na kampanię wyborczą, na fundacje, które nie mogą jej finansować.